O, dzień dobry. Kto to tutaj? Dzień dobry.
Diana przyszła w odwiedziny. O, i Fela też.
Hmm? Co, przygotowujecie się do podróży dzisiaj? Już czekacie pod drzwiami?
No.
Już czekają tutaj, tak. Mieliśmy dzisiaj rano wyjechać około 7 chyba nawet, ale jest już godzina prawie 9.
Mhm.
No ale
Dopiero o 9:00 przyczepę można odebrać. Patrz tam.
arbuza chcę zjeść.
Bo żółte, tak samo jak kwiatka żółtego zobaczyła.
No co?
Musiałam je od moich bratków odganiać.
Ale czekamy jeszcze na przyczepę, którą będziemy wieźć dziewczyny. Co?
No kto to przyszedł?
Więc jeszcze pewnie z godzina.
Na śniadanie przyszły do chałupy. O Jezu, ile ona ma ziemi w nosie. Co ty robiłaś, Diana?
Gdzie?
Tyle ma ziemi w nosie. Idźcie stąd już. I tam od moich kwiatków z daleka. Zobacz, jak się zmazała na podróż.
No.
No to ja nie wiem, czy cię ogierek zechce, Diana, taką brudną.
A teraz mamy gościa w oknie. <laughs> Cześć. O, co ty tutaj już wąchasz? Już wszystko pozrzucasz. No szkoda, że nie mam nic dla nich. No więc koniki tutaj często nas odwiedzają w oknie. Prosto do okna, no ale niestety nic nie mam, a czasami aż tu wsadzają głowę do środka. Przez parapet, o właśnie, o właśnie. Ej, zostaw to! Zostaw! No bo tutaj pomarańczowe, myśli, że to marchewka. No tak, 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 tak. Co ty tutaj chcesz? Do domu chcesz wejść? Do domu? No już tu pozrzucałaś wszystko. Idź, idź już sobie.
No chodź. No chodź. Chodź, Diankuś.
To niech przestanie właśnie taki muł.
Chodź. No chodź, chodź. Chodź, skarbie, chodź.
O, bez problemu.
No chodź.
Prawie.
Chodź.
Nie, nie.
O, jednak.
Chodź. Chodź. No chodź, Diankuś. Chodź.
No idź, idź ładnie. Nie, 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 idź ładnie.
Chodź.
Idź.
Chodź. Idź.
Uważaj. <clears throat>
Dobrze.
No, <clears throat>
Na wszelki wypadek
no wstępnie sama jest zainteresowana, nie boi się przyczepy.
Chodź, chodź, chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, kochany, chodź. No chodź, chodź.
Na obiad, kanapki z kotletem. Po swojsku, kanapkę z kotletem z piersi.
Co jesz? A, to jest z piersi, nie schabowy.
Kurczaka. Nie schabowy.
A, ja myślałem, że schabowy.
A nie. Myślał.
Spróbuj, czy dobry.
Dobra.
I dojechaliśmy.
No, który to?
Już dojechaliśmy, konie wychodzą z przyczepy i będą miały tutaj tymczasowy nowy dom.
Czekaj, powoli.
Dianka już wyszła i teraz jeszcze Fela.
No. Nazad. Tak jest, ślicz. Idź na. No już. Już jest tu twoja Diancia, jest. Jest.
Co to jest? Jaki grubas, jak ten, jak on się nazywa, ten rudy kot?
Garfield?
Jak Garfield.
Chodź do ogiera, to ci coś pokażę. Widzisz, on jest tutaj taki szeroki.
O, to jest pan Ogier.
No, od razu widać.
No. Pan Ogier, może to będzie mąż.
Po
Znaczy mąż, kochanek Felki.
kochanek.
Panie Ogierze. Zobacz, jakie on ma owłosione kopyta.
No, ale w ogóle mówię, ma inną budowę. Dałam mu zjadł.
Panie Ogierze.
Widzisz, jakie ma?
No.
Jakie wypukłe takie ma. To już widać, że kobyła. Od razu, strasznie są charakterystyczne. Japy ma. Japy mają charakterystyczne.
Ale tutaj mają fajne tereny, dużo trawy, dużo pola.
O, jaki jestem ładny!
O!
I tak to trzeba porządnie pościelić. Nie, bo się będą lały tam kierunki. Mówię, bo tu postawimy.
Jaki jestem tłuściuszek troszkę. Ja jestem dzisiaj w raju.
Kolejny kotek. Już nawet pogubiłem się, ile ich jest.
4. Rasowe, 2 mainery.
My to przeliczamy na chrupki i żwirek, także
Ja mam 3. Jego cukieraska bym nie rozpoznała. Tamten w oknie siedzi.
Tak? Tutaj są młode, znaczy no młode, roczne, <clears throat> roczne, jak to pani powiedziała, gimbaza.
Baza.
Roczne koniki. Ale zainteresowane.
Zobacz, jakie włosy. Zobacz, jaki owłosiony.
No. No chodź.
Uważaj, żeby cię nikt prąd nie kopnął.
A, bo to jest prąd.
Jezu, jaki mięciutki!
Tak?
Jaki mięciutki! Dosłownie jak kotek w dotyku.
Ten to nie, tamten, no zobacz, jakie on ma włosy, zobacz, jaką on ma sierść na brzuchu.
Aha, taki puch.
On ma zupełnie puszek. Ojej.
No chodź, no chodź tutaj.
Jaki pusio. Jaki puszek jestem. Jestem puszek. Puszek masz jeszcze, a nie sierść.
To ten jest puszysty, czy nie? Który to był taki?
Ten, najmniejszy. No ten też jeszcze jest taki.
No chodź, chodź tutaj, no chodź, nie bój się.
Widzisz, jaki delikatny.
O, mama przyszła. No i zaraz jedziemy. Diankę zabieramy i chyba jeszcze jakiegoś konia bierzemy, nie wiem po co.
O, o, o. Co ty małego podgryzasz, co? Cholero.
A tam już właśnie pakują. A tutaj mamy kolegę, który przyszedł z nami zwiedzać, oprowadzać nas.
Chyba pokazuje.
Felcia, Felcia.
Co?
Tutaj jest Felcia i zostaje. Zostaje na romanse.
Mielonka z nami jedzie.
Felcia zostaje na romanse, tak?
Aha.
Nie bój się, przyjedziemy po ciebie, przyjedziemy po ciebie, tak, tak. Jak się nazywa ten, którego zabieramy?
Mielonka.
Mielonka? Pan Mielonka czy pani Mielonka? Pani Mielonka.
Pani. Mielone, no ale jest mielonka.
No i konie zapakowane i ruszamy w drogę.
Pa, Fela, nie płacz. Fela, to ja.
Widzisz, obraziła się już na ciebie.
Fela, to ja.
Widzisz, jak bobry zjadły?
No?
Jakieś drzewka, ale co się z tymi drzewami stało? Pewnie ludzie wzięli na opał. Tutaj jedno. Kolejne.
Już?
Mamy małą przerwę na siku. I zobaczymy, co tam u koników. To jest chyba Dianka. Spokojnie, spokojnie, tak. Grzeczne, bardzo grzeczne. Już niedługo. No i szczęśliwie dojechaliśmy. Minęło gdzieś mniej więcej 12 godzin od momentu, jak wyjechaliśmy. Jest teraz po 10, już pół do 11. No i zaraz będziemy wyprowadzać konie z przyczepy.